Mam nadzieję, że neta nie popsuje. O, rób. Rób, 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 Miguel. Żal, dawaj, bo gramy. No gramy przecież. Bo miałem się zaraz brać. Niebo było bez chmur tego dnia. Czaruj. A nie, ty niszczysz. Lecz przyszedł on z tym uśmieszkiem jak gnom. Coś jest jakoś cicho. Słyszę dziwne oddechy, to jest ten dzwonek. Słyszę bardzo dziwne oddechy. Albo te oddechy są po prostu, bo to jest mapa dzwonka. Nie, wiedźma. Skąd ty wiedziałeś, że tu przyjdę? Ty ślepa jesteś. Co ty w życiu? Co ty żeś zrobiła? Co się tu wydarzyło? Czemu ona jest ślepa? Co się wydarzyło? Na co masz alergię, Staszku? Co ci się dzieje? Dobra, drugi raz się nie dam na to zrobić. On tam. Czekajcie. Wybierz język, nie ma polskiego. Jezu, nie ma po polsku tej gry? Dobra, dalej, zgadzam się. Oho. Jednak internet oszalał. Ale tylko przez chwilę. Tylko 118 klatek zgubił. Lag był, ale słuchajcie, pobiera się i przestało, i przestał. Taki, wiecie, był tylko ten zryw taki. Czyli dzisiaj dobrze sobie radzi karta sieciowa.
Ciekawe, czy jest Uno na promce na Switchu. O, ukończył pobieranie Uno Steam. No to bosko, będzie można pograć w Uno. Uno, dos, tres. Czemu nie ma po polsku w ogóle? Chociaż tam są kolory, więc wiecie, ale... Czemu nie ma takich gier po polsku? Dobra. Zrobimy jeszcze jeden meczek, zrobimy na lajcie. Lecz przyszedł on z tym uśmieszkiem jak gnom. Co? Kto to zrobił? Kto to zrobił tak brzydko? Idę do Miguelka. Ja pierdzielę, ja to się tak skradam, żeby nie tej pułapki nie aktywować, a tamten dziad random Slami po prostu aktywował pułapkę. Miguel, gdzie ty jesteś i czemu się nie dasz uleczyć jak człowiek? Kitrał się. No ale słuchajcie, trzeba te geny robić. Dobrze, cały czas na hubę wpadam. O, uleczyłeś się. Chyba gena jakiegoś obrobić tu. Ja nie idę po randoma, pies go srał. Idzie Katie. Tamten jest nietknięty. A nie, jest ten. Tam, dobrze. Biegnie za mną, dobrze. To wszystko wina randoma, dokładnie. Ale tak było, no przecież widzieliście, co on zrobił. Przepraszam. Kurwa, się wywaliłem.
Zbyt stresująca gra. A jeszcze ostatnio wchodzę na coraz wyższe rejestry. Przez to, że zacząłem ćwiczyć śpiewanie, to coraz wyższe rejestry mi wychodzą z tym krzykiem. Naprawdę. Czy nie odzyskałem to, co moje? No nie, Katie wisi. Katie trzeba uratować. Bo Katie jeszcze nie uciekła ani razu. A tego randoma... No ja ci mówiłem, żebyś go zostawiła. Lecz przyszedł. O kurde. Bierz randoma, bierz randoma, bierz randoma! Odwal się ode... O, ty jesteś ślepa, ja pierdzielę. O kurde. Wiecie, jeszcze ja padnę z tego wszystkiego. Uważajcie, Manoeda. Tragedia. O, korzystając z okazji napiszę, że tą bułkę możesz kupić. Noedziara. A ja też lubię Noeda. O, Katie. Katie, tam on jest. On już otwiera bramę. Otworzył bramę, fuck it. Dobra, w sumie to nie ma się co leczyć. Uciekamy, Katie. Biegniesz? Proszę, żeby nie pozostawiała pułapek, bo jesteśmy w czarnej dupie. Nie! Ty masz brołka. Czemu ja w ogóle nie użyłem wytrzymałego? A, bo użyłem na początku, dobra. Spoko, spoko, Michu. Kurde. Nie mogę trafić! Nie wiem, o co chodzi.
Uciekaj, Katie, to nie ma sensu większego. Zginiemy wszyscy, uciekaj. Dobra. No tamten gdzie? Czemu on się schował do tego? A dobra, pies go srał. Uciekliśmy. <laughs> Poświęciliśmy randoma. <laughs> Ale musi być zły. <laughs> Ale uratował mnie, Boże. Dobra, Katie, uciekamy. Ale będzie bluzgał na mnie. Na 100 pro. Nie. Mówię wam, zostanę tak zbluzgany. 3, 2, 1, start. Nie? Specjalnie się poświęcił? Po wielu próbach się udało. Dokładnie, słuchajcie. Lecimy ostatniego mecza. Postarajmy się wszyscy. I będziemy grać w Uno. Piksa jest. Ja pierdzielę. Staszek dostał już. Cześć Beata, witam cię, kochana. Witam, witam. Dobra. Może nie będzie tak źle. Skoro Nurska nie złapała, to nie jest jakaś taka świetna. Bo wiecie, albo są takie ultra nurski, albo są takie średniowe. Więc wydaje mi się, mam nadzieję, może w ten sposób mam nadzieję, że to będzie taka średniowa. Żebyśmy ten... No witam cię, Beaciu, no witam, no witałem cię przecież. Co tam u ciebie? W ogóle co tam u was? Opowiadajcie dalej, dalej mi. Zasypcie mnie informacjami. Jakie w ogóle macie plany na dziś? Później? Ole, ole, siabada, amore, hej, amore, siabada, bada. Boże, bierze mnie to. Boże, Staszku, nieźle się ganiasz. Coś tu biegnie w moją stronę. Kurde, fucking shit, OMG, czemu jej nie słyszałem? Teraz wszyscy mają Majsterkowicza.
Ałaj. A ty skąd widzisz, gdzie ja jestem, Piaro? Tam jest bardzo dobry gen. Miguel. Ona tu wraca. Tak, wraca tu. Gdy ja lecę tam, bo tamten gen jest po prostu na tyknięcie. A nie, zaczął działać. Może to zostało zrobione. Wydawało mi się, że tam na górze jakiś był robiony. Myślałem, że to tamten został ukończony. Ale chyba jednak nie. Dobra. Idziemy po Miguelka. Miguel, biegnę po ciebie. Ona nie kontroluje ilości zrobionych genów, to jest dobrze. Hej, Aktimelku, witam cię. Dobra, biegnij. To już ostatni mecz i gramy w Uno. Czy ona może się tepać góra-dół? Chyba tak. Kury! Ciągle.
O, Uno. Tak, będzie Uno. Uno, no, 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 no. Nie wiem, Actimel, czy będzie coś później jeszcze. Ona tu gdzieś chodzi. Czemu ona w ogóle nie kopie tych genów? Nie wiem, czy ona wie, na czym polega to. Bo raczej tylko do 12 jest time tutaj wyznaczony. Co może być ciężko. Bo miałem sobie zaraz brać. Chyba trzeba tam iść. Kurde, chyba są dwa obok siebie i to jest przyps.
O Jezu. O, przepraszam, Actimelku, przepraszam. Czasem faktycznie zdarzy mi się, że nie powiem o tym live'ie. Nie, no bo tak w piątek się dużo dzieje zawsze, ale raczej jest w sobótki. Nie, przepraszam za brak mej informacji. Wiem, że to moja wina tutaj. Totalnie. To są geny. Ona o tym zapomniała? O tym zapomniała. Ona o tym zapomniała, dobra. Nie, Miguel! La, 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 la. Mi się w ogóle Miguel kojarzy z bajką Coco. Całkiem spoko idzie w tym meczu ogólnie. Katie, gdzie jesteś? Dobrze. Oj, Miguelku, tutaj to nie był dobry pomysł, żebyś do mnie przychodził. Ale dobra, w sumie jak on nie przylazł, to spoko. Oby nie miała Noeda szmaciura. Ajajaj! Boże, prawie, prawie! To jest prawie! Rób tego gena. Dobrze, teraz mnie. Trochę przybloczyłem. Nie blocz, nie blocz. Dawaj, lecz mnie. Dawaj. Dobra, danka. Ja za cholerę nie pamiętam, gdzie są bramy. Tutaj są jedne, dobra. To idę otwierać.
No, Actimel też, słuchajcie. No dlatego chcieliśmy zagrać w Uno, bo promka jest za 15 ziko, więc wszyscy właśnie stwierdziliśmy, że no spoko, da się kupić i pograć. Nie. To. Otwórzcie to. Ona ma wyzwanie? Jak myślicie, nie ma. Czy ona to sama otworzyła? Czy to nie ta brama? Nie, no to tak, Katie otworzyła. Katie musi ostatnia wyjść, słuchajcie. Katie musi wyjść ostatnia. Bo ona musi ten... Ona musi zrobić tego. Zadanie, Staszku, musisz wyjść, bo Katie musi ostatnia. Dobrze.